Witam Was, zodiakalne bliźnięta, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc marzec. Przed nami kolejny miesiąc pełen energii, niespodzianek i zmian. I dziś zagłębię się e, właśnie w Wasze czytanie e, tarotowe na marzec e, i sprawdzimy mm, energie najważniejsze dla Was w tym miesiącu, plus karta rada oczywiście, single, e, miłość, e, e, sprawy uczuciowe dla singli, sprawy uczuciowe dla związków oraz praca i finanse. I pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, bo to często klucz do pełniejszego zrozumienia przekazu. Wszystkie ważne informacje znajdziecie w opisie pod filmem. E, tam też znajdziecie szczegóły dotyczące czytań prywatnych oraz rytuałów. I oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, a do zasubskrybowania mojego kanału i jeśli komu macie, to śmiało udostępniajcie. A ja przechodzę już do czytania e, dla Was. Marzec, bliźnięta. Marzec u bliźniąt, co tu się będzie działo, jaka energetyka? Już patrzymy, już sprawdzamy. I patrzymy. E, szóstka monet, czwórka mieczy, karta świata, trójka mieczy, e, miłość single, w marcu u bliźniąt, koło fortuny i dziewiątka kielichów. Stałe, stabilne związki w marcu dla bliźniąt, już patrzymy. E, siódemka buław i równowaga. Praca, finanse dla Was, bliźnięta, w marcu. Oj, ósemka kielichów, dwójka mieczy i e, arcykapłanka, siódemka kielichów. Troszkę chaosu, co? Troszkę chaosu w myślach, w głowie, w planach, w sytuacjach w ogóle u Was, drogie e, bliźnięta. Niemniej jednak szóstka mm, monet. Dobre jakieś spotkania, dobre jakieś umowy, powiedziałbym.
Pomoc jakaś przychodzi finansowa, ktoś Wam w czymś pomoże, Wy komuś pomożecie, albo ktoś będzie u Was miał jakiś dług i tutaj też tą pomoc otrzymacie. Dobre rozmowy i finansowo powiedziałbym, że jest, jest równowaga, czyli tutaj jakieś sprawy się wyrównają. Jak coś jest na ten moment um, niestabilne, jeszcze niepewne do końca, to możecie być pewni, że początkiem marca na pewno tutaj dojdzie do porozumienia między Wami a kimś, bądź ktoś Wam pomoże, żeby jakąś sprawę tutaj ustabilizować, żebyście no, z twarzą wyszli, tak? Jest pomoc. Pomoc finansowa może być, ale też pomoc pod, um, w postaci właśnie jakiejś wskazówki. E, tak, e, niemniej jednak często no, w tej karcie ktoś mówi, że ktoś coś dla nas robi, tak? E, w jakiś e, sposób taki nam pomaga poprzez swoje e, działanie, poprzez jakiś czyn. E, w połowie miesiąca widzę zatrzymanie, e, czwórka, czwórka mieczy tutaj dla Was, więc e, nic specjalnego dziać się nie będzie. Ważne będzie e, to dla Was, drogie bliźnięta, żeby zwrócić uwagę na swoje zdrowie, żeby tutaj nie przesadzać, żeby um, nie robić nie wiadomo czego, bo tak jakbyście mieli coś podłapać. Może jakaś grypa, może jakieś przeziębienie tutaj, um, bądź w ogóle przemęczenie Waszego organizmu, więc tutaj też uważać, żeby za bardzo być może, nie, żebyście Wy się za bardzo nie angażowali w problemy innych ludzi. Ja nie mówię, że tutaj nie możecie komuś pomóc, bo to nie o to chodzi, ale żeby nie było tak, że z każdej strony ktoś, z każdej strony coś i że Wy tak latacie, a przyjdzie co do czego, to sami po prostu nie będziecie mieli na nic e, sił i pod, upadniecie tutaj na, na, na zdrówku. Karta świata na koniec miesiąca, więc super. Czyżby była planowana jakaś podróż za granicę, bo jakieś, jakaś podróż, podróż mi się pokazuje. Karta świata często mówi o podróży za granicę, a, albo jakieś tutaj relacje zagraniczne, sprawy powiązane z zagranicą, albo może ktoś z zagranicy do Was przyjeżdża, drogi bliźnięta. Niemniej jednak tak czy inaczej bardzo fajna, otwarta karta dla Was. Hmm, Powiedziałbym, że no dobrze zaczniecie ten marzec, później się gdzieś zatrzymacie, a końcem marca gdzieś wypłyniecie na szerokie wody. Uda Wam się zakończyć fajne, czy, czy też ważne dla Was sprawy i pójść gdzieś dalej. Czyli coś się kończy, coś zaczyna tak naprawdę. Karta świata to jest karta brama, a dlatego, że do czegoś dorośniecie, tak, coś za sobą zostawicie i ruszycie dalej w nowe. W nowe nieznane. Może Wam gdzieś właśnie będzie marzyła się podróż za granicę, może mm, to mogłoby chodzić o wakacje, tak, żeby na chwilę po prostu zmienić otoczenie, a, ale może też być tak, że będziecie poważnie zastanawiać się nad przeprowadzką za granicę, tak, żeby tam żyć i mieszkać i pracować. Trójka mieczy, karta rada, jakieś nieprzepracowane trudności, emocje, a może jakieś no, traumy. Choć powiedziałbym, że to jakieś takie przykre sytuacje, które są nieprzepracowane, odpuścić jakiś ból, bo ten ból sprawia właśnie, że Wy co rusz gdzieś się cofacie, zatrzymujecie i nie możecie ruszyć dalej. Czas coś z siebie wyzwolić. No ten ból to cierpienie, tak? Czas coś tutaj zostawić raz na zawsze ze sobą, bo tutaj ciągle jakiś smutek, jakiś żal, albo on taki, albo on siaki, albo ona to mi zrobiła.
Przebaczyć, odpuścić, mimo że to nie jest łatwe, ja nie mówię, że macie komuś figurkę zrobić, bo to nie o to chodzi, ale dla siebie, swojego spokoju psychicznego, ale też fizycznego. Pamiętajcie, że jak psychicznie coś nie tak, to później też to może niestety oddziaływać na naszym zdrowiu fizycznym. A więc wszelkie właśnie tutaj nawet jakieś kwestie związane z ciśnieniem, tak? A może nawet jakieś e, sercowe kwestie dla Was, sprawy. To tutaj właśnie wszystko, wszystko przez jakieś nerwy, wszystko przez jakieś takie sytuacje, których się jeszcze kurczowo trzymacie, już dawno powinniście to odpuścić, e, przebaczyć, odpuścić, e, zostawić, tak? E, ja nie mówię, że zapomnieć, bo to nie o to chodzi, ale przebaczyć dla swojego własnego spokoju, drogie bliźnięta. Także weźcie sobie to do serca, proszę ja Was. E, single, koło fortuny, dziewiątka kielichów, oj, będzie się działo, dużo jakichś spotkań nagłych, ale wiecie, będziecie trafiać też na osoby, które na, nagle gdzieś odmówią Wam spotkania albo znikną po spotkaniu, utnie się gdzieś ten kontakt, bo to koło fortuny, widzicie, dzieje się dużo, karuzela, jest tempo i dziewiątka kielichów mówi o fajnych spotkaniach, gdzieś wychodzicie, jakiś drinek, jakaś randka, coś się dzieje, coś fajnego, jacyś znajomi może gdzieś przy tym wszystkim, ale przychodzi co do czego i po prostu, no to jest chwila. Czyli takie, wiecie, znajomości na wypady, na wyjścia jednorazowe coś, no ewentualnie kilka razy jakieś spotkania, ale one nie zobowiązują absolutnie do niczego i też do niczego jakby nie prowadzą. Jest fajny klimat, fajne wyjścia, dzieje się, dzieje, ale nic z tego jakby nie powstaje. Nie oznacza, że macie odpuścić tutaj to, bo jeśli macie ochotę gdzieś wyjść właśnie e, troszkę z domu i się tak zabawić, pobawić, to tutaj jakby śmiało tak, natomiast ja nie widzę tutaj, żeby to miało, przynajmniej ja tutaj nie widzę stałego, stabilnego związku w tym miesiącu jeszcze. Dla singli. A u związkowców to tutaj się dzieje jakieś wyzwania, siódemka buław, nie wiem, czy jakieś osoby inne się nie wtrącają. A, i troszkę może wkraść się jakaś konkurencja, jakaś zazdrość, tak, pomiędzy wami, no partner, nie wiem, czy tam ma jakieś znajomości, czy, czy, czy jakaś kobieta się przy nim zakręci, czy, czy ktoś inny, bo to nie musi być o, to nie chodzi o zdradę, tylko tak jakby ktoś jest, ale ktoś się miesza, no teściowie mogą się mieszać, może teściowa, może teściowie, może rodzina właśnie, ktoś tutaj miesza i siódemka buław, czyli często mówi to o osobach właśnie zewnętrznych, które no, przykładają swojego, tak, do tego wszystkiego powstaje chaos, ale macie kartę równowagi, więc relacja wróci po jakichś turbulencjach. Na początku miesiąca mam te turbulencje, tak, jakaś wrogość i, i żale, i bóle, i, i nie jest fajnie, dlaczego, bo ktoś się tutaj wtrąca, ale ostatecznie wychodzicie z tego e, e, stabilnie, więc tutaj wszelkie kryzysy zostaną w związkach zażegnane, drogie bliźnięta, ale trzeba ze sobą rozmawiać, trzeba się komunikować i e, nie ma co tak naprawdę e, prowadzić konfliktów, jakieś takie rzeczy, sprawy, które tak naprawdę robić e, e, z igły widły.
Na tej zasadzie. Praca, finanse, coś pożegnacie. Ósemka kielichów, czyli coś się kończy, coś zaczyna dla Was. Stoicie, tak naprawdę jest tutaj wybór, stoicie przed tym wyborem, chcecie odejść z jakiegoś miejsca, może pracodawca Was wkurza, może mają tam rzeczy, miejsce, które miejsca mieć tam nie powinny, tak? Coś jest przyczyną tutaj. Jest też jakieś takie wypalenie zawodowe pod tym względem, że dana praca, dana branża Was już nie interesuje, że Wy chcecie iść coś nowego. Jest ta dwójka mieczy, ciągłe wahanie, ciągle nie wiem, niby, niby wiem czego chcę, ale gdzieś brakuje tej decyzji. I tutaj karty Wam radzą, bo tam mam jakieś nauki pod koniec miesiąca, e, e, żeby się gdzieś dokształcić, douczyć czegoś. Bo tak naprawdę e, też karty mówią, wyciągaj lekcje z popełnianych błędów tutaj. E, jeśli gdzieś e, jak praca dana Cię nie uszczęśliwia, e, wręcz jesteś tam nieszczęśliwy, nieszczęśliwa, chcesz robić coś innego, to też doprecyzuj sobie, co dokładnie, tak, w jakim kierunku chcesz pójść, bo masz teraz wielki chaos, ale mam u Ciebie możliwości e, nauk, tak, czyli możesz się czegoś poduczyć, wiecie, nawet nie musicie robić całych studiów czy coś takiego, ale jakieś kursy, jakieś szkolenia, coś, żeby tutaj jakaś wiedza potrzebna Wam mm, do tego, żeby zdobyć wiedzę potrzebną Wam do tego, żeby robić to, czego Wy bardzo chcecie. Na tej zasadzie tutaj. Um, I też nie płakać nad rozlanym mlekiem. Na zasadzie, jeśli coś się tutaj skończy dla Was, coś się zamknie, to też nie żałować, albo Wy sami podej- podejmiecie decyzję o odejściu, nie żałować, nie płakać, nie szlochać, tak, bo stało się, z jakichś powodów tutaj to się dzieje, a czas iść dalej, tylko jest ta dwójka mieczy, czyli to jest takie, wiecie, no tkwienie pomiędzy jednym a drugim. Eee, myślę, że to też jest miesiąc właśnie dla Was taki, żeby w końcu ruszyć z miejsca, tak? Nadchodzi wiosna, budzimy się do życia i budzimy się też do fajnych zmian. Powiedziałbym, że macie możliwości tutaj jakiegoś rozwoju zawodowego, zmiany na lepsze jak najbardziej, ale to samo się nie zadzieje, bo to też trzeba ku temu się... Wy się ku temu zbieracie. Ja to już widzę, że to odejście już jest tak naprawdę za rogiem, ale jeszcze gdzieś jest jakieś ale. Tak naprawdę musicie też sobie e, troszkę to wszystko ułożyć w głowie, mm, doprecyzować to, co chcecie, czego chcecie się złapać, czego do tego potrzebujecie i ewentualnie podjąć jakiś nauk bądź rozmów. Na zasadzie takiej, że może zaczniecie na niższej funkcji, ale będziecie mogli w międzyczasie gdzieś rozwijać i iść dalej. Finansowo nie powiedziałbym, że będziecie mieli jakieś e, problemy finansowe, pod warunkiem, że nie będziecie robić głupich rzeczy. To troszkę może brzmi łatwo, tak? Ale jest ta dwójka mieczy, żeby nie robić głupot i udawać, że nic się nie dzieje, tak? Bo jeśli będziemy wydawać pieniądze i udawać, że no nie ma problemu, tak? Podczas gdy jeszcze są jakieś rachunki do opłacenia, no to tutaj karty mówią o tak naprawdę konsekwentnych działaniach. Miej e, świadomość pewnych konsekwencji Twoich czynów, Twoich działań, drogi bliźniaku. Możliwości, no jest ta, jest ta kapłanka, tak? Więc ona jakieś możliwości Wam daje tutaj.
A, i przede wszystkim zaufaj swojej intuicji w wszelkich wyborach finansowych, zawodowych. Na razie jest chaos, ale ten chaos jest w twojej głowie. Jak sobie poukładasz w głowie, to poukładasz sobie i w życiu. Tyle dla Was, drogie bliźnięta. Myślę, że jasny, konkretny przekaz. Wszystkiego dobrego dla Was. Raz jeszcze zachęcam do e, zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępniania. W opisie pod filmem wszelkie informacje dotyczące czytań i rytuałów prywatnych. Śmiało piszcie, e, e, dogadamy szczegóły i można się e, umówić, czy to, czy to na sesję, czy to na rytuał, e, czy to na to, czego będziecie potrzebowali w danym momencie. Wszystkiego dobrego dla Was, wspaniałego miesiąca i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.